Gdy bezmiar budującego chaosu ożywił przestrzeń światłem, nastała bezcodzienność wielowymiarowych światów. Wibracja światła wydała dźwięk słowa. Mądrość i moc słowa rozsypała sprawczą miłość. Zapanowała cisza i otwarła oczy i obejrzała samą siebie i wypełniła się pokojem. Kiedy zorientowałem się, że oddycham, zamarłem błogim zadziwieniem. Ostrożnie pokłoniłem się tętnu życia. Pełen zdumienia szepnąłem: ja jestem. Ponad wszelkim bezczasem pojawił się czas rozpoznania. Zanurzyłem się w jego wirze. Rytm życia pochłonął mnie mnogością przemian, uwodząc swoim urokiem. Owładnięty czarem istnienia, zapomniałem, kim jestem. Tymczasem nieustannie oddziałujące światło przebudzenia kierowało dalszą mą uwagę ku rozluźnianiu więzów intelektu, ku wypłynięciu na głębię doświadczeń drogą intuicji, uczucia i serca.
Pomiędzy zgiełkiem codzienności pojawiła się tajemnicza tęsknota. Jej dźwięk przywoływał mnie, kazał mi sobie przypomnieć. Wzywał mnie do rozpoznania własnej indywidualności, do rozpoznania tęsknot serca, do wzlotu ponad ograniczenia. Jeżeli wyjdę z własnych ograniczeń, któż będzie mi je stawiał? Gdy zrealizuję siebie w świecie, z jeszcze większą intensywnością będę mógł wsłuchiwać się w bicie własnego serca, doświadczać niczym nieskrępowanego wzlotu ku przestrzeni. Zanurzam się w niej z ufnością, słucham tętna życia dopełnionego ciszą. Poszukując wewnętrznej harmonii, odsuwam mit człowieka zła i grzechu. Swoją godność dostrzegam w jedności, a godziwość w miłości. Ufam Bogu, człowiekowi we mnie. Próbuję zachować równowagę pomiędzy lekkością stanu medytacji a żywiołem codziennego działania, kołem boskości i kwadratem materii. Stopniowo objawia się wielowymiarowa całość. Wraz z jej rozpoznaniem i nasyceniem pogłębia się radość życia, radość niczym nieskrępowanego wzlotu, oddechu duszy.